Cześć, witajcie na naszym kanale To Toć Recenzje zabawek. Dzisiaj pokażemy Wam Koko. Jest to taki mały, przyjazny i co najważniejsze programowalny krokodyl, przeznaczony dla dzieci powyżej trzech lat. Wymiary zabawki to trzydzieści jeden na dwanaście na dziewięć centymetrów. Cena waha się od stu do nawet stu sześćdziesięciu złotych, także przed zakupem warto poszukać w kilku sklepach, żeby nie przepłacić. W kartonie znajduje się nasz Koko, krokodyl. Oczywiście instrukcja obsługi. Udko dla naszego krokodyla i piętnaście płytek sterujących. Mamy trzy płytki idź do przodu, dwie płytki idź do tyłu, trzy płytki skręć w prawo, trzy płytki skręć w lewo, jedna płyt-, płytka w tył wzrot, zawróć, jedna płytka drzemki, jedna płytka kąpiel i jedna płytka strach. Dostajemy również takie opakowanie na płytki. Sami musimy je sobie złożyć, ale to nie jest nic trudnego. Każdy sobie na pewno z tym poradzi. Także jest szansa, że szybko ich nie zgubimy. Dobrze, odstawimy teraz wszystko. I włączamy naszego Koko. Aby tego dokonać, musimy włożyć cztery baterie dwa razy A pod tę pokrywę. Nie było ich w zestawie, musimy sobie sami je dokupić, także to też jest ważna informacja. I teraz, żeby go uruchomić, musimy użyć tego przycisku. Tak, od razu nam się uaktywnił. Teraz przyciskiem OK jakby determinujemy wszystkie ruchy naszego krokodyla. Jeżeli grzbiet krokodyla jest pusty i naciśniemy OK, nie ma na nim żadnych płytek sterujących, naciśniemy OK, no to wykona już wcześniej zaprogramowane ruchy przez producenta.
Jeszcze raz. O, taki obrót robi. I ostatni raz. O, ucieka nam z kadru. Jeśli zostawimy naszego krokodyla na jakiś czas, zacznie się poruszać, przypominać nam o sobie. No, ja to oczywiście trochę uciąłem, żeby Was nie zanudzić, ale trwa to około trzydziestu do czterdziestu sekund. Wtedy nam się zaczyna znowu poruszać i namawiać do wspólnej zabawy. Ok, teraz pokażę, jak, jak działają może te płytki. Wyłączymy go, żeby nam nie uciekł za chwilę. I teraz mamy tutaj płytkę jazda do przodu. Musimy ją umiejscowić na grzbiecie, obojętnie w którym miejscu, ale zaczniemy sobie od jedynki. Wchodzą dość płynnie, nie ma z tym problemu. Uruchomimy go jeszcze raz. I teraz naciskam OK. Tak, krokodyl przejechał nam do przodu. Dobrze, musieliśmy zmienić trochę perspektywę, bo Koko nam się nie mieścił w kadrze. Także będzie teraz widok bardziej z góry, ale mamy nadzieję, że obejmie jego ruchy. Ok, czyli tak jak już wspominałem, pokażemy teraz, jak te płytki działają. Włączamy sobie Koko. Ok. Wkładamy sobie płytkę do jazdy do przodu, przyciskamy OK. Tak, przejechał, zatrzymał się, wykonał ten zaprogramowany ruch. Następnie możemy sobie dać na przykład drzemkę. Tak. Tak, budzik obudził naszego Koko. I teraz możemy sobie zrobić tak. Mamy jazdę do przodu, mamy drzemkę. Możemy ją przerzucić na koniec może. Wcześniej możemy mu dołożyć strach. Także pojedzie do przodu, następnie się wystraszy, zacznie zawracać.
Mhm. I zakończył ruch. Teraz możemy na przykład włożyć dwa razy obok siebie jazda do przodu. Dam go tutaj bliżej, żebym się zmieścił. Czyli wykonuje pierwszy ruch, zatrzymał się na chwilę i wykonał drugi ruch. Tak, i to jest cała jazda do przodu. Jeżeli na przykład zostawię jeden slot pusty, nawet dwa zrobimy, żeby było to bardziej widoczne. Naciskam OK, jedzie do przodu, wykonuje pierwszy ruch. Były takie dwa sygnały dźwiękowe, że dwa sloty były puste. Na ten czas nasz krokodyl się zatrzymuje i wyszukuje kolejnej płytki sterującej na swoim grzbiecie. Mamy też to udko, o którym mówiłem wcześniej. Jeżeli dołożymy je do pyska naszego krokodyla, widać, nie jest głodny aktualnie. Jeszcze raz spróbujemy. <laughs> No nie jest głodny, nie chce naszego udka. Jeszcze czasami wykonuje taki dźwięk zadowolenia, ale nie wiem, czy nam się uda to pokazać. No, super. Właśnie tak. Co ważne, to łódko to jest łódko magnetyczne. Tylko jeżeli dołożymy tę część do pyska naszego krokodyla, zadziała. Każdą inną, czy tam z przodu, z tyłu, od dołu, bokiem, wtedy nam to nie działa. Musi idealnie wjechać przodem na nasze łódko. Krokodyl wtedy, wtedy właśnie zacznie wykony-, wydawać te swoje dźwięki. Jaką jeszcze mamy płytkę? Co możemy pokazać? Na przykład kąpiel. Czyli po-, no, nie uciekaj. Jedziemy do przodu, wykąpię się i na przykład wróci do nas.
Tak, zabawa tą, tym robotem może być praktycznie nieskończona, bo tylko nasza wyobraźnia nam podpowiada, jak możemy to, jak możemy się nią bawić. W instrukcji mamy też już podpowiedź od producenta. Mamy takie wyzwania robota Koko. Pierwszym wyzwaniem na przykład jest tajny taniec. O tym nie będę mówił, sami do tego dojdźcie, jak trzeba to zrobić. Cicho, Koko, teraz. Następnie tu mamy taką wielką barierę, tak? Czyli układamy sobie na przykład kubki i Koko nam w nie wjeżdża. Następnie mamy przebudzenie pełne strachu, czyli Koko dojeżdża nam do jakiejś zabawki, ustawiamy sobie tę płytkę, musi dojechać, wystraszyć się z tego stwora na drodze, wycofać. I jeszcze mamy samotny głaz. No możemy sobie tutaj taką jakby bramkę albo jaskinię z książek, z czegokolwiek ustawić i musimy tak zaprogramować naszego Koko, żeby, żeby ominął piłkę, ale wjechał do jaskini. I jeszcze jest tutaj podziemna rzeka. Do tego nam się właśnie przyda ten, ta płytka sterująca z kąpielą. Chodzi o to, że Koko nam wjeżdża do jaskini, przepływa przez rzekę i wydostaje się. Jeszcze tutaj mamy slalom w tunelach, czyli mamy dwa krzesła i trzeba tak go zaprogramować, aby przejechał pod jednym, skręcił, następnie zmieścił się pod drugim. Także to są jakieś takie podpowiedzi od producenta, żeby pomóc nam rozwinąć zabawę. No a reszta to, tak jak już mówiłem, tylko i wyłącznie nasza inwencja twórcza. Jeszcze może pokażę, jak on skręca. Ja może niech sobie do przodu pojedzie kawałek. Skręci. Te skręty naprawdę one nie są pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Potrzebujemy dużo miejsca do zabawy tą zabawką. Już to pokazuję. Tak, przyciskam, może go cofnąć, żeby nam się tutaj gdzieś zmieścił. Jedzie do przodu i za chwilę będzie skręcał w prawo. Tak, tak. O, proszę, jaki to jest wielki ruch. O, jeszcze raz.
No i na przykład naszym problemem też jest to, że jak napotka przeszkodę w postaci dywanu, no to już na niego nie wjedzie. Po dywanie jedzie dobrze, jednak na dywan nam się nie, nie, nie wdrapie sam. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o samą zabawę. Teraz czas na oceny. Standardowo od jeden do sześciu. Zaczynamy sobie od jakości. Solidne wykonanie. Jedyny minus to kartonik na płytki. Zamiast niego mogłoby być na przykład jakieś pudełko plastikowe na zatrzask. Na pewno dłużej by nam wytrzymało, dlatego ocena pięć. Głośność, brak regulacji, głośne dźwięki mogące na dłuższą metę denerwować, dlatego tylko ocena trzy. Wygląd pięć i pół. Miał być krokodyl i jest krokodyl, tutaj nie ma do czego się przyczepić. Dostosowanie do wieku dziecka, tak jak już wspominałem, powyżej trzech lat. Taki maluch w pełni nie wykorzysta możliwości zabawki, ale spokojnie może się nią pobawić nawet sam, bez pomocy rodzica. I cena też, jak już o tym mówiłem, od stu złotych można tę zabawkę zakupić, dlatego ocena cztery i pół. Średnia nota to cztery przecinek sześć. Za chwilę pojawi się ekran z tymi ocenami i dorzucimy jeszcze też ranking wszystkich zabawek, których, które do tej pory mieliśmy okazję zrecenzować dla Was. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Pa!